Polacy, że, Pola, że Polacy dzisiaj, no bo nie rządzimy, to co mamy zrealizować?
Konfederacja za to zrealizowała w swoim długim politycznym życiu bardzo wiele.
Nie rządzimy, a państwo rządzą i pani w tym studio, i państwo, i państwo w tym, I, pa, I państwo w tym studio przyznaliście się, że nie macie większości do tej ustawy, ale to dobrze, że nie macie większości dla tej ustawy, bo wie pani w przeciwieństwie czym żyją Polacy dzisiaj?
No właśnie, no właśnie, no właśnie, nie rządzicie. A z jakiego powodu? Bo ludzie nie doceniają waszego programu.
Tym, czy będą mieli czym ogrzać swoje domy, bo idzie zima, tym, że podatki podnosicie horrendalnie, tym, że jesteście za Zielonym Ładem,
Dwukropeczki.
Ale kawa nie wyklucza herbaty.
przez które, przez które wzrosną ceny prądu, gazu, tym, że,
Są Polki i Polacy, dla których ustawa o związkach partnerskich jest kwestią
Chciałam tylko
tym, że
być albo nie być
powiedzieć, że
Polacy, tym, że Polacy,
i ich bezpieczeństwa.
prezydent Nawrocki nie podpisał ustawy, w której były przepisy dotyczące C.
tym, że Polacy dzisiaj leżą na korytarzach w szpitalu, a N F Z jest skrajnie zadłużony, że brakuje dwadzieścia miliardów złotych w N F Z-cie i Polacy czekają kilka lat nawet na, naj, nawet na najprostsze badania.
Kwestia związków partnerskich to jest również kwestia bezpieczeństwa, a bezpieczeństwo jest najwyżej w hierarchii wartości, które są istotne dla Polek i Polaków.
A państwo tylko aborcja, związki partnerskie, edukacja zdrowotna i tylko tematy światopoglądowe grzejecie.
Nie, nie.
One nie interesują Polaków.
Mówi pan nieprawdę.
One interesują najważniejsze rzeczy, to jest właśnie
Mówi pan nieprawdę. Czy wie pan, jakie mamy
Ale pan
podatki,
ustawy?
prezydent Nawrocki nie podpisał już
energetyka, zdrowie,
Nie.
ustawy
Mówi pan,
mieszkalnictwo.
wiatrakowej, w której były przepisy dotyczące
mówi pan nieprawdę.